Pozwól więc, że ja będę cię nazywał Golaskiem. <laughs> Tak pieszczotliwie nawet można powiedzieć.
Ale powiem tylko, że było tam głównie przestępstwa finansowe, było to zorganizowa- udział w zorganizowanych grupach przestępczych,
Kto nigdy nie był w zorganizowanej grupie przestępczej, niech pierwszy rzuci kamieniem, no.
przestępstw przeciwko życiu czy zdrowiu, chyba bodajże było jedno, niestety pobicie, wszystko inne były przestępstwa gospodarcze.
Ale zobaczcie, jak tak ciurkiem przez to przeszedł. No tam te, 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 te. No też jakieś tam się pobicie zdarzyło niestety, wiadomo. Jeżeli chodzi o Stanowskiego, to oprócz Moniki, którą tam wyjaśniał, to również zahaczył o szalonego reportera. I tutaj przypomnę historię. Szalony reporter nagrał film, w którym zarzucił Stanowskiemu przyjmowanie kasy od PiSu. Tutaj ponownie odeślę na kanał Revo Shoty, jak ktoś nie oglądał, bo tutaj był ten wątek. siedemset ka od PiSu. Stanowski zwyzywał szalonego reportera. Jak ktoś też nie wie, o co chodzi, to, to tak samo zapraszam. Się można zorientować. No i Stanowski zapowiedział wówczas po całej wymianie tam zdań, że nagra jakiś film na szalonego reportera. No i tak na razie na ten moment ten materiał nie powstał, natomiast nie zmienia to faktu, że co jakiś czas ścinają się na Twitterze. No i tak po raz kolejny Stanowski trochę niespodziewanie, a może spodziewanie, zależy jak na to patrzeć, wrócił do tematu i napisał tak. Hej szalony reporter, tak sobie sprawdzam tu i tam, co u ciebie słychać, bo przecież obiecałem. Na zasadzie wraca temat materiału. Powiedz mi najpierw, czy to w porządku, że epatujesz bogactwem w mediach społecznościowych, podróżami, drogimi hotelami, a tymczasem dwudziestego dziewiątego stycznia sąd wydał postanowienie o ogłoszeniu twojej upadłości konsumenckiej. Ciągle coś nagrywasz, a tego nie ujawniłeś. Nie sądzisz, że to mogła być dla twoich odbiorców interesująca informacja? Czy to w porządku wobec ludzi, podmiotów, którym wisiałeś kasę? Jak na ciebie patrzyłem na screeny biletów V I P na galę, wrzucałeś ceny dwa tysiące, wywalić za jeden event, to chyba nie jest tak mało. Na te pocztu- pocztówkowe foty, na ciuchy, tu Monako, tam Dubaj, tu Ferrari, to ja sądziłem, że ty król życia jesteś, a tu upadłość konsumencka, goły w ryj, to po co w zasadzie iść do sądu z tobą, żeby ci skarpetki Balenciagi zabrali? Miej litość dla syndyka Roberta Lasaka i nie pomawiaj ludzi, bo mu roboty dodajesz. No i tutaj, że zdjęcie sprzed tygodnia, jak szalony tam w Dubaju chyba akurat był. I teraz tak, zaczęła się oczywiście cała dyskusja, przy czym, tak jak już zapowiadałem wcześniej, że jedna z osób napisała, że tia, on się na razie wybiera do szkoły mojego dziecka w Krakowie pod koniec maja na pogadankę o tym, jak zostać influencerem i osiągnąć sukces w sieci, a spotkać mają się z nim wszystkie dzieciaki od klas jeden osiem. Ja tak mówię, no jakiś tam losowy komentarz, jakieś kurwa głupoty, ale potem się okazało, że chyba jednak nie. I się zastanawiam, kurwa, która genialna szkoła wpadła na pomysł, żeby zaprosić szalonego reportera jako jakiś autorytet, który ma opowiadać dzieciakom o tym, jak funkcjonować w sieci. Naprawdę, to gratuluję kurwa researchu tej szkoły, jeżeli tak było. Tutaj ktoś napisał też, kiedy będzie ten zapowiadany film. Stanowski odpowiedział, że jeszcze nie miałem czasu się zabrać, dopiero zaczęliśmy klikanie, a tu takie perełki na start, czyli research trwa. I tutaj w ogóle ktoś się zgłosił, w jaki sposób mogę ci przekazać pewne informacje na temat szalonego reportera, no i tu Stanowski już zapodał swojego maila. Także w sumie podbijając te info, też pewnie zdobędzie jeszcze więcej info. Natomiast oczywiście nie zabrakło odpowiedzi szalonego, który napisał już tak Jakże się spoufalając. Hej Krzysiu, jestem podekscytowany, że interesujesz się moim życiem. Mam nadzieję, że oprócz ataków personalnych, które widzę od momentu zarzutu, że brałeś kasę od PiS, będzie w tym filmie również odpowiedź na te zarzuty. P S. Nigdy nie miałem skarpet Balenciaga. Napisz, jakie to uczucie. Jeśli park rozrywki Ferrari to dla ciebie e, to samo co auto Ferrari, to współczuję. Pozdrawiam serdecznie. Więc trochę zabrakło odniesienia się, w sensie inaczej. Szalony zarzuca Stanowskiemu brak odniesienia się do zarzutów, po czym sam pisze komentarz, w którym nie odnosi się do zarzutu. No ale Stanowski to odpowiedział, nie, nie znamy się, więc nie wiem skąd to Krzysiu. Rozumiem, że to zabieg mający mnie w pewien sposób ustawić w tej wymianie zdań. Pozwól więc, że ja będę cię nazywał Golaskiem. <laughs> Tak pieszczotliwie nawet można powiedzieć. No więc Golasku, przecież ja personalnie nawet nie zacząłem cię jeszcze atakować, chociaż oczywiście takiej ewentualności nie wykluczam. Skarpetki Balenciagi były metaforą dość oczywistą, bo przecież wiadomo, że nawet jakbyś takie miał, to sąd nie nakazałby ci przekazania tych skary, starych skarpet mnie. Natomiast owe skarpetki Balenciagi doskonale oddają to, czym się zajmujesz w mediach społecznościowych, epatowaniem rzekomym bogactwem i przepłaconym kiczem, co miało zapewne wywołać zazdrość i podziw wśród obserwujących. Teraz wywoła raczej zażenowanie. W każdym razie cieszę się, że możesz iść do przodu i w prawdzie i przestać udawać gościa, który nadzwyczajnie dobrze radzi sobie w życiu. Teraz pora publicznie wyznać, jestem bankrutem. Natomiast ciekawszy jest, czy dało się skutki tego bankructwa zminimalizować, skutki dla twoich wierzycieli oczywiście, czy też po prostu, Golasku, poszedłeś na wydrę, nie licząc się z tym, ile i za co wisisz. To by oznaczało, że oprócz bycia golaskiem jesteś także chujem. No i tutaj Szalony odpisał, że wyzwiska, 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 możesz mnie nazywać chujem, natomiast ja z pełną odpowiedzialnością mogę nazwać cię małym chujem. Nie widzę, nie wchodzę w strefę intymną, to chyba wiedza powszechna. No i Stanowski tu odpisał, w ogóle jaka to telenowela jest na tym Twitterze. Golasku, na dziś kończę, bo późno, jednak na koniec dopowiem, bo chyba nie zrozumiałeś, że wiadomym słowem określałem twój charakter, a nie wielkość przyrodzenia. O rozmiarach twego prącia, w przeciwieństwie do rozmiarów zadłużenia, nic nie wiem, aczkolwiek sposób, w jaki prowadzisz swój Instagram, świadczy, że próbujesz nadrabiać pewne deficyty. <laughs> Zaorane. <laughs> Aż lajka dam, kurwa, nie czytałem tego wcześniej. Mocne, mocne. Także jak widać, w pewnym sensie Szalonemu udało się to, co zamierzał, czyli gdzieś tam zaangażować Stanowskiego do promocji swojej osoby, bo w finale, nie wiem, zaraz zobaczę, ile miał ten post główny. O, milion ponad zasięgu, jedenaście tysięcy lajków, więc tak o, <laughs> Krzysiu w formie. No, znaczy inaczej, no na pewno Szalony pracuje nad tym, żeby go zmotywować do nagrania tego filmu, no to da się wyczuć, to się da wyczuć, jakby nie patrzeć, więc ten film zapewne powstanie, szczególnie po takich mocnych słowach. No, także tak to wygląda. No i teraz uwaga, Szalony stwierdził, że chyba tak wnioskuje w jego głowie, że nie odpowie na Twitterze i nie spali sobie tak gorącego tematu na odpowiedź na Twitterze, tylko nagra film, który będzie się odnosił do argumentów, no bo film, wiadomo, można zmonetyzować.
Witam Państwa i Ciebie, wielebny Krzysztofie Stanowski. E, ostatni raz spowiedź robiłem półtorej roku temu, niecałe.
W tamtej spowiedzi zawarłem...
Kurwa, <laughs> szalony to niesamowity człowiek. Widzę, że tak raz na rok, raz na dwa lata musi spowiedź pierdolnąć, bo coś nowego wychodzi. Ciekawy twórca.
Od ostatniej spowiedzi popełniłem grzechy następujące.
<laughs>
Dałem tweet o strzelaninie w Poznaniu, niesłuszny. Parodiowałem pokaz mody na cmentarzu, robiąc
Dobra, wiemy, co tutaj od razu robi szalony. Próbuje wytrącić Stanowskiego argumenty na zasadzie sam donosi na siebie, żeby nie było, że on to wyciągnie. I już to robił wcześniej na Twitterze. To jest taktyka też znana od Boxdela na zasadzie powiem sam na siebie wszystko, żeby odjąć temu znaczenie. Natomiast ja od razu was uczulam, żebyście nie pozwolili na ten mechanizm w głowie, że jak szalony o tym gada i że to, to jakby w głowie naturalnie przychodzi takie trywializowanie tego, to nie pozwólcie sobie na to, że to, że to tak nie działa. To, że on o tym gada i się sam przyznaje, nie odejmuje znaczenia temu, co odpierdalał. No ale pewnie Stanowski jednak się dokopie do <laughs> innych tematów, a szczególnie jak się pozgłaszają jacyś ludzie. Bo też pytanie właśnie, co to za były rzeczy z tymi, że tam kasę wisią. Zresztą też jest takie ciekawe, nie? W sensie może on o tym szerzej opowie, ale jak to jest, że szalony zasadniczo, no tak prezentował się na takiego gościa, który ma kasę, że wiecie, jakiś tam jest dosyć majętnym człowiekiem, nie? To jakieś reklamy, tu walki, tutaj jakieś cały czas jakieś inside info, jakieś kurwa drogie ciuchy, te sprawy, no tak zadbany, wiecie, brudka, te sprawy, docięty, tak się raczej prezentował na luksusowo, a tu może nie do końca tak jest, więc ciekawe jaka historia za tym stoi. A i chciałem zwrócić jeszcze jedną uwagę, biała koszula, chyba bez żadnego logo nawet, ciekawe się pozmieniało, nawet sikora nie ma na ręce, <laughs> ciekawe. Jeszcze nie wiem, czy nawet łańcuszka na szyi nie ma, bo też się czasami zdarzało. Jest logo? A to nie widzę, poczekaj.
nienawiść. A
A jest, tylko mikrofon zasłaniał, faktycznie, teraz wyskoczyło.
okres, kiedy przebywałem w więzieniu, to są lata dziewięćdziesiąty siódmy do dwa tysiące piątego. Później jeszcze jakąś tam karę pojedynczą odsiedziałem, ale to jest ten okres, gdzie byłem po złej stronie mocy. Yy, wszystko jest w tej mojej pierwszej spowiedzi, ale powiem tylko, że było tam głównie przestępstwa finansowe, yy, było to zorganizowa- udział w zorganizowanych grupach przestępczych.
<laughs> Ja dole, jak on o tym opowiada, jakby to było takie, no, wiesz, takie tam. <laughs> To udział w zorganizowanych grupach przestępczych. Kto nigdy nie był w zorganizowanej grupie przestępczej, niech pierwszy rzuci kamieniem, no. Tak.
Nie było żadnych przestępstw raczej przeciwko życiu czy zdrowiu, chyba bodajże było jedno, niestety, pobicie, wszystko inne były przestępstwa gospodarcze.
<laughs> Ja. Komuś też pierdoliłem. A to luz. Ale zobaczcie, jak tak ciurkiem przez to przeszedł. No tam te, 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 te. No jakieś tam pobicie, ale no, ten.
To wszystko i życie takie po tamtej stronie spowodowało, że ja nigdy żadnego majątku na siebie nie miałem, no bo będąc po tamtej stronie wiadomo, że tak się to robi. Gdzieś jest majątek na kogoś, ten majątek się ukrywa, te dochody są nielegalne, nieopodatkowane, mówmy sobie szczerze. Więc y, ja od kiedy byłem pełnoletni, od kiedy mówię, uzyskałem prawa
Powiedział prawdę, ale spo... w sensie mnie rozwala sposób, w jaki on to mówi, że on tak se skacze po tym, jakby to takie było, wiesz, no takie No oczywiście, że tak.
Moi drodzy, zainteresowanie Krzysztofa Stanowskiego rozpoczęło się od momentu, kiedy my wypuściliśmy film na kanale moim Szalona Polityka drugim, który prowadzę z Sebastianem Owczarskim, gdzie ujawniliśmy dokument z ministerstwa, z, z, z Instytutu N A S, które podlega, jest to rządowy instytut podlegający Ministerstwu Cyfryzacji, którym w obecnym stanie zarządzał minister Cieszyński, yy, czyli yy, członek partii PiS, więc dlatego jest nazwane, że Krzysztof Stanowski wziął pieniądze od PiS. W tym piśmie, w którym Sebastian, mój współprowadzący, zapytał, czy jakieś pieniądze pan Stanowski dostał, w tym piśmie z imienia i z nazwiska, nawet nie któraś z firm pana Krzysztofa, jest wymieniony Krzysztof Stanowski, który wraz z dwoma innymi y, twórcami cyfrowymi wzięli siedemset dziewiętnaście tysięcy złotych w okresie sierpień, y, październik zeszłego roku, czyli dokładnie w okresie kampanii wyborczej. Przypominam, że piętnastego października mieliśmy wybory do Sejmu, które PiS przegrał, więc zamykając drzwi, oddając władzę, pakując się ostatnim rzutem na taśmę, pan Krzysztof Stanowski dostał od rządu PiS, znaczy pakował się rząd PiS wraz z dwoma innymi, oczywiście jeszcze nie mamy podziału w jakiej formie, jest wymieniony z imienia nazwiska Krzysztof Stanowski i kwota siedemset dziewiętnaście ponad tysięcy złotych.
No ale to znowu, Jezu, bo on cały czas mówi, że ileś tam twórców, nie wiadomo ile trafiło do Stanowskiego. Mało tego, sama kampania co do zasady była okej, jeżeli chodzi o przekazywanie informacji w zakresie jakiegoś tam cyberbezpieczeństwa. I dalej to N A S K, które on sobie wiąże dalej. O Jezu, dobra, już nie chce mi się. W sensie on to znowu tak upraszcza do jakiejś tej narracji, gdzie sam w swoim własnym filmie mówi, że czy to nie jest za daleko idące powiązanie. No ale dobra, już nie chce mi się.
Od momentu tego odcinka, kiedy go wydaliśmy, to mamy oficjalne pismo, ponieważ Sebastian zwrócił się do ministerstwa, nie wiem, czy już jeszcze nie chcesz mówić którego, ale...
Nie, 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 możemy powiedzieć, że to jest N A S K. To jest N A S K, czyli Naukowa Akademicka Sieć, tak.
N A S K, tak, to jest instytut podległy. Ale łącznie za ten projekt tych trzech twórców, za tam kilka tematów i wymienione tutaj jakby usługi, dostali siedemset dziewiętnaście tysięcy złotych. To nie rząd płaci, to my na to płacimy. Dając twórcy cyfrowemu, dużemu, który też wyraża się politycznie, bo Stanowski wyraźnie wyraża się politycznie i ma do tego oczywiście prawo, ma go popierać kogo chce, ma prawo na kanale zrobić pierwszy wywiad z Dudą, ma prawo zapraszać Czarnka i tak dalej.
No ma prawo i też z niego korzysta i zaprasza też ludzi z innej strony barykady, o której już Szalony tutaj nie wspomniał, bo niewygodne to jest dla narracji tego, że Stanowski jest pisiorem.
Później była y, straszenie pozwem sądowym, do tej pory nie dostałem, być może ten pozew będzie za tamto. No i na, że Krzysztof Stanowski nagra na mnie film. Więc z każdej strony ja to odbieram jak chęć zamknięcia ust, a przede wszystkim zdyskredytowania i pozbawienia wiarygodności mnie, żeby nikt nie słuchał tego dalej, bo być może mam jeszcze jakieś dokumenty, albo żeby też nikt
<laughs> Nie no, chwila, musimy się na chwilę zatrzymać. Generalnie nad zdyskredytowaniem swojej własnej osoby to Szalony pracuje we własnym zakresie i to od dawna. Stanowski dopiero dołączył do jego, że tak powiem, wiekopomnego dzieła. To, to jakby nie zrzucajmy teraz tego na Stanowskiego, no. Zresztą Szalony sam na siebie się zaczął wysprzęglać z różnych rzeczy, które odpierdalał wcześniej, więc to jakby to nie wrzucajmy teraz wszystkiego na Stanowskiego, spokojnie.
każdy traktował to. W dniach ostatnich mieliście tweeta pana Stanowskiego o tym, że ja mam upadłość konsumencką. I tutaj może parę słów, czym ta upadłość konsumencka jest, bo to jest dziwne, że ludzie tego nie rozumieją. Tu nikt nie chce mi darować, spłacić za mnie i tak dalej. Moi drodzy, ja przez ten okres życia swój newralgiczny. Powiem kolokwialnie, tak, przepraszam za słownictwo, najebałem sztruksu, że ja nie byłem w stanie wiedzieć, co i komu jestem winien. Bardzo dużo tych długów spłaciłem. Ja miałem już dwie walki, miałem jakieś dochody i ja te prywatne osoby przede wszystkim wszystkie pospłacałem. Proszę spojrzeć na listę moich wierzycieli. Są to tylko instytucje, gminy, yy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. I ja w pewnym momencie, kiedy wychodziłem na tą prostą, kiedy chciałbym już wszystko zakończyć, jest to, uważam, że ta upadłość konsumencka jest jakby ostatnim etapem wychodzenia już na prostą, na normalność, kiedy odbyłem wszystkie w pełni kary. Wszystkie możliwe zalecenia sądu i wszystko zostało dawno, dawno, dawno wypełnione. Więc chciałem już też normalnie mieć coś na siebie, a nie byłem w stanie, bo przez ten długi okres po prostu tak żyłem, że nie byłem w stanie nawet wiedzieć, gdzie i u kogo te długi powstały. Instytucja upadłości konsumenckiej polega na tym, że ktoś nie jest w stanie w jakikolwiek sposób obsługiwać swoich długów i zgłasza się do sądu. I to sąd zdecydował w moim przypadku. Ja złożyłem to około półtorej roku temu. To było dawno, bardzo długo trwała ta procedura i teraz na początku tego roku dostałem postęp, postanowienie sądu, że sąd przychyla się do mojego wniosku o upadłość i to polega na tym, że publicznie jest to ogłaszane na stronach ministerstwa. Jest to wiadomość naprawdę szeroko jakby publikowana, że ja taką upadłość konsumencką ogłaszam. Więc to, co pan Krzysztof napisał, to nie jest żadna sensacja i nie jest detektywem, że to było. Jest to informacja w stu procentach publiczna. Ja będąc też osobą publiczną, wiedziałem, że to będzie ogłoszone. Ja się z tym absolutnie nie kryłem. Można rzec, a czy
Ale poczekaj, no to, czyli jak to? Czyli on nie wiedział, komu wisi kasę i dlatego zgłosił się do sądu w tym y, trybie upadłości konsumenckiej, żeby sąd ostatecznie zdecydował, komu ma oddać kasę? To dobrze rozumiem? Bo to też jest takie pytanie, bo on mówi, że pospłacał wszystkie prywatne osoby, tylko pytanie też, jak wyglądała historia tych spłat. Czy to było tak, że on ze swojego dobrego serduszka i tego, że miał pieniądze, zgłosił się do tych ludzi i powiedział, słuchaj, wiszę ci kasę, to ci oddam, jesteśmy rozliczeni. Czy może wszystko też się ciągnęło przez jakieś sądy, jakieś tam postępowania i tak dalej, może ci ludzie zakładali mu sprawy i tak dalej. Więc też pytanie, jak wygląda historia i czy ona by była wtedy na korzyść, czy nie korzyść szalonego. Natomiast teraz nie do końca rozumiem, to znaczy nie, nie bardzo rozumiem jakby ten cały proces tej upadłości konsumenckiej w przypadku szalonego. Czy, czy tylko do tego mu służy sąd, żeby ostatecznie pomógł mu się rozliczyć?
Nie, on zgłosił się do sądu, żeby tym, co jest winny, powiedzieć publicznie, sądownie, że go nie stać na spłatę długu i dajcie mi spokój iks de.
No właśnie Mixon, z tego co on mówi, to nie. No właśnie niby nie. Właśnie on niby mówi, że to nie chodzi o unikanie. To była jakaś pierwsza wiadomość. Rewo, to, że Stanowski był z programie wygodniej jest być po jego stronie, znaczy, że masz być kurwa nieobiektywny, bo to słychać. Reporter zły człowiek, a ty jesteś ewidentnie kumpel Stano. Ta, właśnie dzisiaj na browara idziemy, także dzisiaj krótszy streamek, bo jakoś o czternastej. Oj, to nawet wcześniej muszę skończyć. Właśnie idziemy na piwo. No ale to przynajmniej oficjalnie wam powiedziałem, także już wiecie. No. Te dwa programy, w sumie trzy, tak nas połączyły, że to już chyba przyjaźń na lata będzie. Upadłość konsumencka jest postępowaniem wszczynanym przed sądem, którego celem jest oddłużenie osoby nieradzącej sobie ze spłatą zobowiązań. Zawsze wiąże się z przejęciem przez syndyka majątku dłużnika, przede wszystkim nieruchomości, środków pieniężnych na koncie czy samochodu. Hmm. No bo ja, wiecie, bo tak szalony trochę ogrywa ten temat. Miał coś wyjaśnić, z, z jakiego powodu on korzysta z tego, ale tak kurwa zaczyna dookoła kręcić. No ale dobra, może coś powie zaraz więcej.
twoi widzowie wiedzą. Ogłoszenie upadłości polega na tym, że jest to ogłoszone i wszyscy się, którzy mają jakiekolwiek są no, wierzycielami, zgłaszają do syndyka, więc mogę to zebrać w kupę i nikt mi tego nie daruje. Sąd w porównaniu z syndykiem ustala mi raty spłaty, ustala mi harmonogram wyjścia z tego zadłużenia. Więc tam żadne państwo za mnie nie płaci, może część jest darowana, może nie, to sąd decyduje w jakich procentach
Kurwa ty, ale tak teraz sobie myślę, to jakie on długi musiał mieć? No bo, albo no nie wiem, na ile to życie jest w takim razie na pokaz w stosunku do ten, bo biorąc pod uwagę to, że on ma jakieś tam spłaty, nie wie ile jeszcze tam wisi, z drugiej strony pokazuje takie luksusowe życie, jakieś tam kurwa ciuchy, wyjazdy, to wszystko, to coś tu mi śmierdoli w tym, w tej opowieści, coś, w sensie nie wygląda mi on na takiego gościa, który y, ile on z tego jakby kasy nawydawał na zwroty tego, a ile na swoje życie, no tak trochę średnio on wygląda na kogoś, kto, nie wiem, miałby nie mieć kasy.
Godziny w porach
Ty udajesz? No nie wiem, no to mi wytłumacz, neurotyk.
Wierzyciele go ściagaja, pewnie jest icha masa, a ze szalony to kombinator to pewnie nie ma majtaki wiec odda gówno dla syndyka, żeby pokazać środkowy palec wierzycielom.
Dobra, już tam się nie zesrajcie. Okej, no to pytanie teraz brzmi, bo jeżeli on twierdzi, że to było publiczne, bo wisiało gdzieś na stronie, ale w sumie sam się tym nie chwalił, bo mu to było nie na rękę, ale teraz przy okazji tej afery Stanowski to wyciągnął, to w momencie, w którym leciałby w chuja i załóżmy miał taki plan, jak tu opisujecie, żeby pounikać części e, zadłużeń i tego nie spłacać, no to będzie to wyjątkowo słabo wyglądało w kwestii jego wizerunku, a szczególnie jeżeli na przykład wisi kasę jakimś instytucjom państwowym, jednocześnie wypominając Stanowskiemu, że tam jakieś pieniądze z tych instytucji brał lub tam, wiecie, pozyskiwał jego zdaniem w niecnych celach albo z niecnych pobudek, albo w jakichś tam układach i że to, wiesz, jakaś jest kwestia cięcia w chuja. Wszystko jest na żonę? <laughs> Jezus Maria.
i ile, i ile miesięcznie mam płacić. Zostaje prześwietlony cały mój majątek, moje współmałżonki, nie jestem pozbawiony nawet konta
No, tylko właśnie teraz pytanie, jak na papierze wygląda majątek szalonego reportera? O czym zresztą tam mówił, że wcześniej miał jakieś tam kwestie, że leciał w chuja w kwestiach finansowych. No też jakieś tam się pobicie zdarzyło niestety, wiadomo. Natomiast yy, pytanie właśnie, ile on na papierze ma na siebie teraz. Nie wiem czasami, czy to jest tak, że jak ma długi wobec jakichś urzędów typu ZUS i T P, to te długi zostaną umorzone, bo z tego, co powiedział, można wnioskować, że nie posiada żadnego majątku, wszystko jest na osobach. Znaczy on mówił, że kiedyś tak żył. Pytanie, czy nadal tak żyje. <laughs> I to się <laughs> to może ciekawa akcja.
w banku. Wszystkie moje jakby przesyły pieniężne są kontrolowane przez syndyk. I na tej podstawie zostają mi wyznaczane raty. Jest to w pełni legalna, prawna instytucja, z której każdy może skorzystać. Nie jest to żadne uciekanie od czegokolwiek, krycie czegokolwiek, wręcz przeciwnie. W tym momencie u mnie wszystko musi być transparentne i każdy przelew, przesył pieniędzy jest kontrolowany, bo ustalają gdzie, co, jak i ustalają formę tych spłat. A ja chciałem również, żeby raz na zawsze się jakby skończyło, żebym mógł zebrać wszystkich swoich wierzycieli, wiedzieć ile czego jest i raz na zawsze to zakończyć. Nie uważam tego w żaden
Ale to poczekajcie, to jeżeli on chciał zebrać tych wierzycieli wszystkich i rzeczywiście tak się rozliczyć z tą przeszłością też pod kątem finansowym i jak rozumiem tych wierzycieli, bo on sam mówił, że on się gubi, już nie wie komu wisiał pieniądze, komu nie i tak dalej, czyli jak rozumiem wierzycieli tych, których pamiętał jako te prywatne, te różne tam jakieś rządowe rzeczy jakieś podatki i tak dalej, jakieś zusy, no to w sumie jakby tak rzeczywiście chciał się rozliczyć ze wszystkiego, mieć czyste sumienie, no to powinien o tym poinformować, nie? Na zasadzie, ej, mam takie, takie działanie, jeżeli, nie wiem, jestem, wisiałem ci gdzieś tam kasy ze starych czasów, coś tam, jest jakieś zadłużenie, no to, to zapraszam, bo chcę domknąć ten rozdział w swoim życiu. Ale w sumie tego nie zrobił. Dopiero teraz wychodzi ta sprawa, że tak jest. Tak to rozumiem.
Przy okazji i sytuacji z, miałem sklep internetowy, gdzie jakiś był problem z regulaminem, co Wykop, za co bardzo dziękuję, wychwycił, to prześwietlono mnie również i na Wykopie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc ponad półtorej roku temu, yy, były dokładnie screeny jeszcze z mojego zadłużenia.
I według strony długi kropka info Tomasz ma kilka długów o łącznej wartości około stu tysięcy złotych.
Więc ja wtedy jeszcze miałem długi, bo nie miałem ogłoszonej upadłości. Więc uważam, że poszedłem etap do przodu w dobrą stronę. Mając długi, część z nich spłaciłem, to co tam było, część wiadomo, część nie. I ogłosiłem tą upadłość, żeby całą
Co, co, czekaj, co on mówi? Część spłaciłem, część nie. Miałem jeszcze wtedy długi. On tak, czekajcie, ja to już muszę... To tak opowiada, w sensie mam wrażenie, że tam dużo ważnych informacji przemyka w takim tonie. No, kurwa, elo.
dobrą.
Część umorzyli? Aha. <laughs>
Jeżeli on zgłaszał to jeden przecinek pięć roku temu, trzeba wrócić do tego, ile on zarobił w tym czasie, kiedy mieli walki. Pewnie kasa z donate, fame i innych rzeczy wpływała na jakieś spolki, gdzie nie jest udziałowcem, a spolka mu wypłaca pensję jak dla pracownika. To jest publiczne, żeby poinformować wierzycieli, że bierzcie co mam, więcej nie mam.
No nie wiem, właśnie pytanie, kurwa, jeżeli Stanowski do tego stopnia usiądzie, że sprawdzi, w jaki sposób on pozyskiwał kasę i czy on na przykład te pieniądze na siebie brał, na spółkę, na żonę, tam dowolnie, czy, czy dalej w swoim dorosłym życiu kombinuje w taki sposób jak w latach młodzieńczych, do czego sam mówi, od czego chce się odciąć, to będą niezłe jaja. No chyba że rzeczywiście od tamtego momentu żyje legitnie i ma szczere intencje, ale tak jak on o tym opowiada, to jakiś taki chaos czuję.
Chciałem jeszcze tylko odnieść się bardzo krótko, bo gdzieś tam pod tweetem Krzysztofa Stanowskiego, nie wiem, czy ktoś z rodziców się odezwał, chciałbym tą sprawę naprawdę wyjaśnić, bo jakiś czas temu koleżanka ze studiów mojej żony, która chyba bodajże jest nauczycielką tu w szkole w Krakowie, już nie wymieniając jednostki, poprosiła mnie, czy nie mógłbym złożyć wizyty, ponieważ dzieciaki chcą, mają pytania co do bycia youtuberem, influencerem, jak to strategicznie wygląda. Ja
Czyli to jednak nie był bait. O Jezu.
nigdy takich spotkań nie odmawiam. Zresztą kilkakrotnie do tej pory byłem i w domach dziecka, w jakichś tam y, ośrodkach y, młodzieży trudnej, gdzieś tam na ośrodku. Kilka takich wizyt miałem, nie zawsze też to relacjonuję. Nigdy nie odmawiam takich wizyt. I teraz, to jest bardzo dziwne, w, czy, czy jakaś y, mama, y, jakaś pani się odezwała, że on będzie w, w, w szkole, ma być mojego syna. Na co pan Stanowski? No pani żartuje, co to za szkoła? No pani żartuje, no ktoś, kto ogłosił normalnie um, upadłość konsumencka, która
Nie chodzi o upadłość konsumencką, tylko o całą jego osobę w internecie. Kurwa mać, to nie chodzi o jakąś upadłość konsumencką.
Jezus Maria.
która jest przewidziana dla każdego, która jest normalnym środkiem legalnym, nie powoduje unikania czy ukrywanie czegokolwiek, a raczej pomoc sądu czy organów państwa w wyjściu z długów, czy rozłożeniu na raty, czy zebraniu dłużników do kupy i zakończeniu pewnego okresu w życiu, jest to tak złe, że moja noga praktycznie powinna postąpić szkoły. Ja oczywiście z pokorą zrezygnuję, tylko, moi drodzy, bo to wybrzmiało tak, jakbym się pchał gdziekolwiek.
Ale to, to dlaczego zrezygnuje?
Oczywiście zgodziłem się, podano mi termin, powiedziałem, że będę, ile będzie trzeba, pogadam z tymi dzieciakami, zrobię co tam chcą. Miałem chyba dwie czy trzy grupy yy, podyskutować. <clears throat> W tym momencie oczywiście nie będę się pchał gdzieś na siłę, ale to mnie dziwi, że nawet chęć zrobienia czegoś dobrego, bo ktoś dzwoni, Tomek, czy mógłbyś przyjść, bo dzieciaki chcą? Tak, oczywiście.
Ej, ale jaki to, w sensie, wiecie co, to nie chodzi o to, że ktoś do niego dzwoni, go o coś pyta, tylko wiesz, jest dużo osób, które działają w sieci, mają dużo większe jakieś doświadczenie, robią, nie mają takich kontrowersji jak szalony, nie mają jakiejś kryminalnej przeszłości, a nie czują się do końca kompetentnymi osobami, żeby przyjść w takie miejsce i na przykład młodych ludzi czegoś uczyć. A on ma taki tupet, że kurwa, mając to wszystko w głowie, mając tego świadomość, mając taką gdzieś tam przeszłość, prowadząc też aktualnie taką, a nie inną kontrowersyjną działalność, nie ma problemu pójść i kurwa dzieciaki edukować. To jest niesamowite dla mnie. Niesamowite. I znaczy już abstrahując od tego, że ktoś go zaprasza, nie? To już jakby swoją drogą, ale tak mówię, w jego głowie to jest. Hmm. Uwaga, komentarz. Tak, ale kto jest w stu procentach kompetentny, żeby, żeby uczyć o YouTube dzieci? Kurwa, tu nie chodzi o to, że w ogóle to mnie rozwala, czyli aha, czyli jak szalony się nie nadaje, to pokaż mi to, to w stu procentach jest idealny. Ja nie mówię o tym, że to jest idealny, tylko wyobrażam sobie milion innych osób, które by się do tego lepiej nadawały. Raz, nie miały takiej przeszłości, dwa, prowadziły też aktualnie inną działalność w internecie, trzy, prowadziły ją na przykład dużo dłużej, z większym doświadczeniem, jakimś przekazem w tym wszystkim. Nie chodzi o sto procent, że masz jakiś szukać ideału, albo że nie wiem, tylko Julię Żugaj można do szkół zapraszać, ale no szalony nie wydaje mi się najlepszą osobą do edukowania dzieci, no.
Było to, co było i tego nie da się zamknąć. To jest część mojego życia i będę za to pewnie pokutował zawsze. Aczkolwiek dziwią mnie takie sytuacje, że dalej nie mogę przekroczyć progu szkoły, nawet na zaproszenie, gdzie się sam zaprosiłem. Rozumiem i też zdaję sobie sprawę, że to się będzie za mną ciągnąć. Niestety, tak jest.
No tak, czyli jak mówisz o tym, że naważyłeś piwa, to po prostu powinien się tego trzymać i rozumieć, że ma pewne ograniczenia w życiu i tyle, a nie teraz robić z tego jakiś zarzut. No to po prostu nie przyjmuj takich rzeczy, z pokorą powiedz, że może nie jestem najlepszą osobą do tego, żeby edukować młodzież i nie ma tematu. Przecież to, to jedno, że się pojawiają jakieś propozycje, że ktoś wpada na taki głupi pomysł, ale dwa, to czy samemu się w tym bierze udział.
O moich błędach, o których mówiłem, między pierwszą a tą drugą spowiedzią, też one są publiczne. A co do pieniędzy, które pan Stanowski dostał od rządu PiS w ostatnich miesiącach jego funkcjonowania rzutem na taśmę, jakoś cisza. I do tego pan Stanowski się nie odnosi. I to jest całe clue. I prosiłbym widzów, żeby pamiętali, że każdy atak w moją stronę, tweet czy film, jest spowodowany tylko tym, że chce się mnie zdyskredytować, pozbawić mnie jakby wiarygodności, żeby ludzie nie słuchali mnie w tej sprawie. Żadnych wcześniej przytyków, uwag czy informacji na mój temat nie było. Od kiedy film wyszedł, w którym ujawniamy ten dokument, Nastąpiła fala dyskredytowania, więc cokolwiek pan Krzysztof Stanowski, oczywiście ma do tego święte prawo, nagra. Myślę, że zrobiłem za niego robotę, bo tutaj powiedziałem wszystko, ale jeżeli coś jeszcze, no to będziemy mieli yy, kolejną część serialu i ma do tego święte prawo. Chciałbym tylko, żebyście wszyscy państwo pamiętali, od czego się zaczęło i czym jest spowodowane. A oczywiście wyjaśnić, nagrać czy wy...
Ej, a to nie jest tak, że Stanowski po części odnosił się do tych rzeczy w, w poprzednich tweetach, to znaczy wytykał błędy logiczne w tym, co y, oni gadali w tym podcaście, tylko nie zrobił tego całościowo, może w formie materiału, ale po części w tych rzeczach się wypowiadał. Znaczy ja tak sobie przypominam teraz z tych ich batalii twitterowych, to on tam w jakimś tym toku dyskusji coś tam wypominał, jakieś rzeczy takie nielogiczne, ale już tego sobie teraz nie przypominam, musiałem sam obejrzeć własnego shota. Nie wiem, kurwa, szalony to jest ciekawy przypadek. Znaczy mi się wydaje, że tak, jeżeli Stanowski nagra film odnośnie Szalonego, to zakładam, że w tym filmie, pomijając osobę Szalonego, prawdopodobnie też wyjaśni tę sprawę związaną z tą kasą od PiSu, powielaną już wielokrotnie i, i gdzieś tam używaną jako argument, więc to jest otwarty temat, więc zakładam, że robiąc film na Szalonego nie da rady pominąć tej kwestii jako genezy, skąd się wziął temat i pomysł na materiał, więc nie sądzę, żeby to była jakaś ucieczka, tylko właśnie zapowiedź filmu jest gwarancją odpowiedzi na jakże nurtującą kwestię, przynajmniej Szalonego reportera.
Dziwi mnie to, że poważne redakcje, być może dlatego, że ja tą informację podałem, albo być może na tamtym małym kanale Szalona Polityka to podaliśmy i za tą, na, to, na tą swoją wiarygodność i te nie zawsze sprawdzone informacje sam sobie na taką opinię zapracowałem. Niemniej
<laughs> Aha, ale jeszcze na początku filmu było, że to Stanowski, bo buduje taki wizerunek. No to nie wiem, kurwa, już się <laughs> pogubiłem w końcu, kto tu jest winny. Kto jest winny w takim razie? No ciekawi mnie rozwój tej sytuacji. W sensie z jednej strony telenowela, z drugiej nie ukrywam, że się całkiem nieźle bawię to śledząc. Wiadomo, z dystansem, bo tu nikt nie umarł, że tak powiem, ale sobie obserwuję jako taką przepychankę. No na ten moment mam wrażenie, że na pewno wizerunek szalonego reportera nie pomaga mu w tej batalii. Dwa, no takie przeskakiwanie nad tymi tematami wszystkimi odnośnie swojej przeszłości, jakiejś teraz tej upadłości i tak dalej. Ja coś czuję, że tam jest jakieś drugie dno tego wszystkiego i że jak ktoś tak się właśnie pochyli w większym stopniu niż takiej ogólnej opowieści dziesięć minut na temat, no tam upadłość, no bo ja chcę oddać pieniądze, bo to, bo tamto, bo kiedyś to ja nic na siebie nie miałem i ten, to że może się okazać, że tam jakieś niezłe, niezłe kwiatki są od zaplecza, no ale to zakładam, że Stanowski wraz ze swoim zespołem to zrobi i jeżeli takie są, to pewnie to poznamy. Aczkolwiek, no tak kurwa, coś czuję, że będzie, będzie ciekawy ten odcinek.